Witajcie moi drodzy widzowie. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj wróciłem i wlatuję do Was z nowym filmem. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Dzisiaj na kolację będzie moje ulubione danie, czyli parówki w cieście francuskim zrobione przez moją dziewczynę. Potrzebujemy do tego parówek, sera żółtego, ciasta francuskiego, keczupu i dwóch pomocników, Puszek, Misia. Na Instagramie zapraszam, link w opisie. Więc zaczynamy od włączenia piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i przechodzimy do działania.
Czekaj, czekaj.
Parówki mają... Będziemy piec parówki do momentu, aż będą brązowe. Musicie sobie sami pilnować, więc zaczynamy od rozwinięcia ciasta francuskiego. Będziecie mieli tutaj taki poradnik, jak możecie sobie sami w domu zrobić takie coś, chociaż wiem, że i tak pewnie to robicie. Więc rozwijamy ciasto francuskie. Będziemy je dzielić na cztery równe części. Teraz rozkładamy ser żółty na cieście. Więc rozkładamy równo ser. Teraz odwijamy parówkę. Pierwsza parówka jako test pójdzie do naszych dzielnych. Oto tutaj pomocników kuchni, którzy siedzą tam i dzielnie pilnują naszego stołu. O,
Łapkę. Daj łapę. Łapę daj.
oporny puszek
Daj łapkę.
i oporny puszek, który łapy chyba nie da.
Poproś. Poproś.
Zestresował się przed kamerą i nic nie umie zrobić.
Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. No daj łapę. No daj łapkę.
Uwaga na palce, bo to jest połykacz ogólnie. Więc przejdźmy do robienia. Teraz dzielimy ciasto na cztery równe paski. Mógłbym swojej ręki nie nagrywać pod obiektywem, ale szczegół. Ciapciamy ketchup na ser. Żeby nie było w filmie, nie ma żadnego lokowania produktu.
No. Smarujemy ser keczupem, a oni dalej pilnują. Otwieramy parówkę. Możecie od razu sobie to porozkładać na wszystkie części ciasta. O, w klepsy wiernie pilnujące misiu. Piekarnik się nagrzewa. Teraz najpierw zawijacie ser na parówkę i potem na ciasto. Potem parówkę zawijacie w ciasto, przepraszam. W międzyczasie oczywiście zapraszam do obserwowania mnie na różnych mediach społecznościowych typu Instagram, Facebook. Zapraszam też na Instagrama tych dwóch potworów. Jeśli chcecie, możecie mnie wesprzeć na stronie Patronite, bo obecnie nie mam żadnych sponsorów i a jednak na filmy jakieś tam fundusze są potrzebne. Tak wygląda to gotowe, zawinięte parówka w cieście, wygląda jak penis, ale dobre jest. I tak zawijacie każde z tych czterech ciast. Bawicie się w ręcach ciastem. W sumie nie no, w sumie to nie wygląda jak penis, tylko jak wibrator w sumie, ale family friendly. Misiu, co jesz? Będziecie mieli cały opis produkcji, jak zrobić sobie takie parówki w cieście.
Formuj, formuj. Teraz, gdy już macie ładnie uformowane wasze paróweczki, to będziemy układać je na blasce rozmiaru tam takiego, jaki macie w domu, nie wiem. Nie musicie dawać papieru do pieczenia, bo ciasto francuskie ma już swój papier, więc tylko wystarczy położyć i wstawić do piekarnika. Jeszcze raz. Więc wstawimy to do piekarnika i zobaczymy się, jak będzie już gotowe. A teraz te oto piękne parówki wstawiamy do piekarnika.
No.
Na środek najlepiej, żeby się nie oparzyć. A te oto dwa wierne paskudniki siedziały cały czas i pilnowały naszych parówek, żeby nikt czasami ich ze stołu nie zabrał. Zobaczymy się, jak będzie gotowe. No to moi, moi drodzy, parówki już są gotowe. Psy dalej pilnowały kuchni, a my sobie je wyjmiemy. Pokażę Wam, jak powinny wyglądać upieczone parówki w cieście francuskim. Proszę. Najlepsze danie na świecie. Szef kuchni Gryzli z pomocą swojej dziewczyny, a w sumie ona wszystko zrobiła. Więc zapraszam, jeżeli macie ochotę, możecie sobie spróbować zrobić samemu taką dobrą potrawę. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was na moje social media. Linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia już jutro. Cześć!